Dzień dobry, z tej strony Max i dzisiaj gramy sobie w Minecrafta Simik Launcher. I mamy tutaj, o sobie, weźmiemy drewno, patyki. Um, doda- wziąłem sobie skrzynię bonusową i po prostu, no, nie wiem, czy nam się do czegoś przyda skrzynka, ale dobra. Czekaj, bo mam tutaj, o, sobie pozbieramy drewno. O, sobie przetworzymy. Nic, no. Mamy jabłuszko. Pszczoły tam są. A. Co my tutaj jeszcze mamy w tym moim świecie? Weźmiemy sobie jeszcze tutaj drewno. O, piesek się zamoczył. Pomogę. Chodź tutaj. Wyjdzie się jakoś. No to jest głupi pies. Dlaczego on nie chce wyjść? Chcę ci pomóc. Człowieku. Tam masz iść. Ach, poczekaj, ja ci pomogę. Mm. O. Dobra, mu pomogłem. Dobra, to teraz zróbmy sobie crafting table. Co ja robię? To potrzebuję. Dobra, i teraz może zbudujemy sobie w tej okolicy domek. Jeszcze sobie pozbieram drewna. Będziemy musieli jeszcze stworzyć piecyk i inne rzeczy, które nam będą bardzo, bardzo potrzebne.
I gdzieś w, te, gdzieś w tej okolicy też powinna być wioska, ale nie wiem gdzie. Bo tutaj jest takie czyste pole, a w czystych polach naj, najczęściej są villagerzy. O, o, na, łóże, na łóżeczko. Gdzieś jeszcze jest jedna owca? Hmm? Nie widzę. O, dobra. Teraz sobie wykopmy um, na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mamy osiem, tak? I teraz zróbmy trzy, dwa, jeden i jeszcze dwa. Dwa i mamy. Ojo, co się stało? Taki czarny ekran był przed chwilą, ale już raczej powinno być dobrze. O! O, tam be, już będziemy mogli mieć łóżeczkę, tylko jeszcze weźmiemy sobie świnki. Mięso! Mięso! Rzeźnio! Nie mam już. Pięć. O, już będzie na łóżeczko. Dobra, żeby mieć mięso. Ej. Oj, widzieliście? Dobra. Może tutaj zamieszkamy sobie. Tak, tutaj sobie na pewno zbudujemy domek. Mm, tak. I teraz tutaj sobie zbudujemy coś takiego. Okej, coś takiego powinno być.
Ja, ja już mam drewno. Tylko dziesięć? Dobra, bo aż tak się bardzo marnuje. Tyle się... Ile ja zmarnowałem już drewna. Ale już... Mm. Idealnie. Idealnie. No, tutaj sobie postawimy crafting table. Zrobimy sobie najpierw łóżeczko. Postawimy sobie. Mm, zrobimy sobie drzwi. Ale ktoś może mi wejść do domu. Muszę pozbierać drewno. Muszę pozbierać drewno. I też się zaczynam być głodny, to jeszcze... Czy będę musiał... Okej. Będę musiał do piecyka dać jeszcze drewno. Coś na pewno jeszcze zrobimy. Tak, dach, dach, dach. No szybko. Bank, okej. Zrobimy na razie tak, bo ktoś jeszcze może wejść nam do, do mojego domku. Okej. Mamy. O, jeszcze tutaj mamy, okej. O nie. Dobra, dawać. Już się zaczynam um, być głodny.
Da. dwanaście. Um, to zróbmy na razie sobie o tak. Bo inaczej... Dobra, ja się teraz będę z wami raczej żegnał. I dziękuję za oglądanie filmika. Jak będziecie chcieli jeszcze kontynuować tą serię z Minecrafta, to proszę o subskrypcję i lajka. Do zobaczenia wkrótce. Pa!